Cześć kochani, zapraszam Was dziś na makijaż walentynkowy. Zobaczcie, ustawiłam ten napis z tyłu i myślałam, że będzie tak dobrze widać hej kochani. Pokazywałam Wam ostatnio na snapie i niestety go nie widać, ale dobra. Słuchajcie, dziś będzie makijaż walentynkowy. Wybrałam kilka ciekawych i w miarę tanich produktów, które myślę, że są dosyć takie popularne. Przepraszam Was, ale jestem jeszcze troszeczkę przeziębiona, także będę trochę ciągać nosem. Dobra kochani, od czego zaczynamy? Zaczniemy sobie od podkładu. Dziś wybrałam sobie podkład L'Oreal True Match, do którego co jakiś czas wracam. I podkład jest w kolorze Vanilla, tak, 2N Vanilla. I nakładam sobie pompeczkę na dłoń. Biorę płaski pędzel i będę rozprowadzać na twarzy, już włosy sobie wcześniej upięłam.
And I know it's not forgotten at all. Time it heals, but not forgets.
No dobra, tak to wygląda. Dziś nie mam jakiejś dużej warstwy, bo cerę mam w miarę ok, nie mogę narzekać, <laughs> nie będę zapeszać. Jest ok, póki co. Korektor pod oczy, troszeczkę korektora, bo jak mówiłam, jestem przeziębiona i chcę troszkę to ożywić. Healthy Mix z Bourjois jest, no starcza na bardzo długo, już Wam o tym mówiłam. Kolor 51 Light. I słuchajcie, biorę go troszeczkę dosłownie na dłoń. On ma fajny żółtawy odcień i nałożę go sobie po prostu palcem tutaj w sam środek. I słuchajcie, jeśli chodzi o dzisiejszą promocję, bo zwykle staram się Wam mówić o promocjach, jakie są, to dziś na kosmetyki z Ameryki jest przesyłka za 5 zł. Wszystkie informacje macie na dole i link do promocji, zresztą jak wejdziecie na stronę, to zobaczycie i promocja trwa tylko dziś, więc jeżeli cokolwiek z tych rzeczy, które dziś pokazuję, Wam się podobają lub jakieś inne macie upatrzone, to skorzystajcie z promocji. Ja zawsze korzystam właśnie w sklepach internetowych, jak jest tańsza wysyłka lub jakieś zniżki. Słuchajcie, będę musiała użyć troszeczkę korektora wokół nosa. Wybrałam sobie tą paletę z Kryolanu, to jest ta właśnie concealer Circle i używam jej dlatego, bo dziś właśnie mam katar i nie chcę, żeby... Zaraz będę miała tutaj wszystko czerwone wokół nosa, więc sobie po prostu zmieszam takie bardziej żółtawe odcienie. Ten środkowy lubię, bo on jest taki beżowy i mieszam z żółtym. I tutaj koło nosa nakładam. Można też użyć zielonego korektora wokół nosa. On zawsze łagodzi zaczerwienienia. Zawsze jak się ma katar, to pierwsze co to tutaj właśnie schodzi nam podkład. Napiszcie mi w komentarzu, kto jest chory. Ja ostatnio byłam chora kilka dni i siedziałam w domu i myślałam, że oszaleję. Nienawidzę siedzieć w domu. <laughs> Przymusowo oczywiście. Teraz wszystko utrwalę sobie pudrem. Indefectible z L'Oreala. Mam go w kolorze Vanilla. 1, 2, 3 Warm Vanilla. I wezmę sobie pędzel taki bardziej płaski. I najpierw nałożę o tu pod oczami, żeby się nic nie rolowało.
Tu wokół nosa. Najbardziej teraz drażliwe rejony. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o bronzer, to nie będzie go dziś dużo, bo stwierdziłam, że postawię tym razem na róż. I mam tutaj bardzo fajną paletę z Makeup Revolution. Paleta matów. Jest paleta też błyszcząca, ja wybrałam matową, specjalnie teraz na te walentynki. I słuchajcie, wydaje mi się, że jest jeszcze na stronie, zostawię Wam linki. Idźcie zobaczyć. 144 kolory. Mamy tutaj, jak widzicie, bardzo dużo nudziaków i trochę mocniejszych kolorów. Taka piękna, duża paleta, na pewno można <laughs> wyczarować wiele makijaży. Kiedyś dawno temu miałam taką na studiach i pomyślałam sobie, że dziś właśnie nie użyję bronzera, wezmę sobie troszeczkę takich właśnie nudziaków, brązów z palety i sobie zmieszam. Tutaj kilka tych kolorów, bo one są właśnie takie bardzo, o te tutaj widzicie, jak bronzer. I po prostu nałożę troszeczkę, ta paleta jest mocno napigmentowana i zobaczymy, czy to może mi zastąpić bronzer. Tak lekko, lekko wykonturować buzię, bo będę stawiała, tak jak mówiłam, jednak na róż, ale żeby zaznaczyć rysy twarzy, troszkę tego brązu sobie użyję. No spoko, dobrze napigmentowane są te cienie. Właśnie ostatnio gdzieś na Instagramie widziałam, dziewczyna robiła sobie makijaż cieniami i tak mnie to zainspirowało. Tak pomyślałam, że przy takiej dużej palecie można sobie ją inaczej też wykorzystać. Ok, i róż. Dziś będę używała różu z Milani. To jest marka, którą też dostaniecie na kosmetykach z Ameryki. Marka amerykańska, wegańska. Kolor różu to Red Vino. Jest to wypiekany róż z drobinkami złota. Przepiękny po prostu. Ma tutaj dołączony pędzelek, taki malutki. Ja użyję mojego pędzla. Mocno napigmentowany, trzeba bardzo uważać, bo jak widzicie, <laughs> odrobina wystarczy. Naprawdę mocno napigmentowany róż. Tutaj na same jabłuszka nakładam. Teraz wyglądam śmiesznie. Dobra, mówię Wam szczerze, z tym różem trzeba uważać. Dzięki temu starczy na długo, ale o rety. Bo tak napigmentowanego różu to jeszcze nie miałam. Ale dobra, są walentynki. Możemy się bardziej zaróżowić. Metoda, żeby trochę zdjąć różu. Puder na ten sam pędzelek. I już niwelujemy róż. Widzicie? No dobrze, kochani, to teraz... Aha, rozświetlacz jeszcze. Ten, który Wam ostatnio pokazywałam, Moi Glow Beam Liquid Highlight Cushion. Jest też wersja pudrowa, ale ja wybieram sobie dziś tą właśnie mokrą. Tak zwany cushion. Spróbuję sobie użyć takiego pędzelka właśnie do rozświetlacza. Zanurzę sobie tutaj w tej gąbce, nabiorę tego płynnego rozświetlacza. O, pędzelek jest już mokry. I nakładam tutaj, jak widzicie, tutaj pada światło w tym dokładnie miejscu, żeby pięknie mi to światło się odbijało. Widzicie, jaki efekt lustra? I tyle wystarczy. Troszkę nad górną wargą, troszkę na nos. I tyle wystarczy. Bardzo lubię ten rozświetlacz. Moim zdaniem spokojnie może zastąpić rozświetlacz z Benefitu. Ale słuchajcie, zanim przejdę do oczu, utrwalę sobie całą buzię, <laughs> ponieważ właśnie nie chcę, żeby tutaj wokół nosa mi się starło. Użyję sobie dziś utrwalacza Freedom Pro Studio Fixing Spray. Bardzo fajny.
A ten też jest bardzo przyjemny i dobrze utrwala makijaż. Warto na kolację walentynkową, czy jak idziecie do kina, utrwalić sobie jednak ten makijaż takim sprayem. To jest kosmetyk bardzo wydajny, jak raz go kupicie, starczy Wam, myślę, że spokojnie na cały rok używania. Jest to po prostu taka woda utrwalająca, oczywiście nie jest to sama woda, ale dzięki temu makijaż będzie Wam się trzymał cały wieczór. Dobrze, teraz w takim razie primer na powieki, czyli baza marki Freedom. Jak mówiłam, lubię tę markę, ponieważ ma dużo ciekawych kosmetyków. To się nazywa Pro Eye Primer i ta baza ma taki beżowy odcień. Bardzo przypomina bazę z Urban Decay. I teraz przechodzimy już do palety. I słuchajcie, nie będę Wam podawać konkretnych kolorów, bo będzie to bardzo ciężko zrobić. Jest to po prostu ta paleta matowa. Nawet byłoby mi ją ciężko tu trzymać do góry. I słuchajcie, co wyjdzie, to wyjdzie.
Time moves so slow.
Powiem Wam, że możliwości jest tu bardzo dużo, natomiast z tą paletą jest o tyle ciężko, że jak umalujecie jedno oko, to nie pamiętacie, w który cień umoczyłyście, bo te cienie są tak do siebie podobne. <laughs> Taki mały disclaimer. Na dół położę coś innego, ponieważ są walentynki, chciałabym dodać różowy akcent, ale inny niż zawsze. Nie będą to bardzo różowe usta dzisiaj. Nie będzie to róż tutaj na górnej powiece. Użyję sobie konturówki do oczu, nazywa się to Clubbing Waterproof Contour, ponieważ jest wodoodporna, wiadomo, że fajnie. Jest mocno, mocno różowa. I pomyślałam sobie, że mogę jej użyć na dolnej powiece razem z różowym cieniem, mocno różowym cieniem. I będzie to wyglądało troszeczkę inaczej, będzie to trochę inny makijaż walentynkowy. Także słuchajcie, nakładam na dolną powiekę razem tutaj z linią wodną. Teraz moje oczy będą wyglądały jak oczy królika, ale poczekajcie do końca, bo oczywiście to nie będzie koniec. I słuchajcie, z doświadczenia wiem, że chłopaki bardzo, bardzo lubią kolorowe akcenty. Zawsze jak coś takiego mam innego, to Darek zwraca na to uwagę. I wezmę teraz odrobinę, mały pędzelek i odrobinę takiego właśnie różowego <laughs> cienia z palety. Mam tu taki odblaskowy róż, pomieszam z zwykłym różem i utrwalę sobie tutaj na dole, troszeczkę rozmazując tę linię. I oczywiście tak tego nie zostawię, bo teraz to wygląda strasznie. Jeszcze wewnętrzny kącik sobie rozjaśnię jasnym cieniem. Oczywiście jak nie chcecie różowego, możecie użyć niebieskiego, zielonego. Możliwości na kolor jest wiele. I słuchajcie, teraz eyeliner. Mam tu nowość i trochę się jej boję. Jest to Intuitive Liner, też z Bourjois.
I jest śmieszny, bo ma takie trzy końcówki. Wygląda jak po prostu były to takie grabki. Ma trzy takie końcóweczki. I co nim robimy? Możemy nim zagęszczać nasze rzęsy. Nie musimy rysować bezpośrednio kreski, chociaż jest to oczywiście możliwe, ale możemy też po prostu rysować kreski, kropki, nie kreski. Tutaj przy linii rzęs. I sobie to właśnie teraz zrobię. I te kropki możemy sobie później połączyć, a nie musimy. Możemy zostawić tak, że po prostu mamy niby gęstsze rzęsy. I te kropki robimy sobie tu pomiędzy naszymi rzęsami. To jest akurat fajne, bo powiem Wam, że czasami mam takie prześwity i mnie to tak denerwuje, jak pomaluję rzęsy. Zobaczymy, czy da się zrobić też normalną kreskę, ale chyba się da, tak. Da się też je połączyć.
When it's done, it's done and gone.
No z jaskółką przy tym linerze jest troszeczkę gorzej, bo te grabki trochę przeszkadzają, dlatego muszę jakoś użyć boku. No nie jest tak łatwo, ale dam radę. Powiem Wam, że nazwa jest bardzo trafna. Intuitive Eyeliner. Po prostu używam go tak jakby na wyczucie. Musimy sprawdzić, jak będzie dla nas grał. Ja sobie troszeczkę przeciągnę ten róż spod oka tutaj pod czarną jaskółką, żeby się to tutaj tak rozmywało, ciągnęło jakby dalej. Nie kończyło tylko tutaj na oku. Robię drugą kreskę i już do Was wracam. Ok, kochani, są oczy i stwierdziłam, że tak naprawdę mogłam sobie zrobić najpierw kreski, a później te różowe, żebyście zobaczyli, już nie wygląda to tak źle. Uważam, że całkiem, całkiem spoko to wyszło. Teraz jeszcze wytuszuję rzęsy, to w ogóle będzie efekt. I słuchajcie, dziś wybrałam tusz L'Oreal Volume Million Lashes, jeden z moich ulubionych, który daje efekt ogromnych rzęs. I dziś tuszu nie żałuję. Chcę, żeby rzęsy były naprawdę duże, żeby przyciągały uwagę. Dzisiaj te oczy będą grały pierwsze skrzypce.
Time moves so slow.
No dobrze, i tak to wygląda. Moim zdaniem całkiem, całkiem fajne oko. No, wygląda to zupełnie inaczej. I ja wiem, że nie każdy lubi, piszecie później w komentarzach, tak jak ostatnio było z zielonym cieniem, nieładnie ci, maluj się inaczej, maluj się tak jak wcześniej. Słuchajcie, ja też lubię testować inne <laughs> rzeczy. W domu jak jestem, to się nie maluję, a jak w końcu jest jakaś okazja, lubię się pomalować troszeczkę inaczej i popróbować nowych rzeczy. Też dla Was, żeby pokazać, że można zrobić inny makijaż. I później zawsze jak mam ciągle nudziakowy, to mi piszecie znowu taki sam makijaż, więc widzicie, dzisiaj próbuję czegoś nowego. Teraz pomada do brwi Deep Brow, Power Brow w sumie, Longwear Sculpting Brow Gel w kolorze Light Brown z marki Moi, seria Lux. Bardzo polubiłam się z tym produktem i nałożę sobie ściętym pędzelkiem na brwi. Nie chcę robić dziś jakichś hardkorowych brwi, po prostu delikatnie sobie podkreślę mój kształt.
Ok, są brwi. Kolor w miarę jasny. Powiem Wam, że naprawdę świetnie się sprawdza ta pomada i trzyma się cały dzień. I słuchajcie, aha, i teraz chciałabym Wam powiedzieć jeszcze o sztucznych rzęsach, ponieważ walentynki, wiele z nas sięga po sztuczne rzęsy, ja też Wam powiem, że używam sztucznych rzęs, oczywiście taki efekt już jest wystarczający, mam duże oko, bardzo podkreślone, przyciągające uwagę, ale jeżeli któraś z Was chciałaby jednak postawić na sztuczne rzęsy, albo chciałaby tego dnia użyć pierwszy raz sztucznych rzęs, lub nie wiem, czy jeszcze jest okres studniówkowy, czy już się skończył, jeżeli jeszcze idziecie na studniówkę, nie wiem, czy w lutym są jeszcze studniówki, nie mam pojęcia, nie pamiętam. Możecie użyć sztucznych rzęs, niekoniecznie całego paska, <laughs> możecie użyć połówek. I dziś właśnie użyję połówek, żeby pokazać Wam, jak wyglądają. Wybrałam sobie Ardell Accent 305. O takie. I zobaczycie, jak fajnie będą wyglądały. Oczywiście mówię, to jest opcjonalne. Nie muszę tutaj naklejać sztucznych rzęs, to jest tylko i wyłącznie, jeżeli ktoś potrzebuje sobie te rzęsy jeszcze, wiecie, zagęścić, powiększyć. Ściągam je pęsetką i przez to, że są to połóweczki, o wiele łatwiej jest je nakleić. Ostatnio bardzo często używam tego kleju, jestem z niego bardzo zadowolona. Jest to Inglot, no, w pędzelku. O wiele lepiej mi się sprawdza niż ten zwykły duo. No dobra, poczekamy chwilkę, aż przeschnie. I przyklejam te rzęsy przy samej linii rzęs, przyklejam jakby do moich rzęs tutaj w zewnętrznym kąciku. I dociskam. Są trochę dłuższe od moich rzęs, szczególnie te zewnętrzne. I słuchajcie, one się będą ładnie mieszać właśnie, jak będziecie mieć czarną krechę. Nie wiem, czy widzicie dużą różnicę, ale te rzęsy są tak trochę tutaj przedłużone i wyciągnięte do góry. Ale nie widać ich bardzo, nie rzucają się w oczy jakoś, tak jakbym miała, wiecie, cały pasek. Słuchajcie, i takie rzęsy, jak widzieliście, banalnie się przykleja, nic nie trzeba się wyginać. Dopasowujecie sobie tylko do linii waszych rzęs. Przede wszystkim nie musicie przyklejać wewnętrznego kącika, co jak zawsze dla mnie jest koszmarem i tutaj zawsze mi się wszystko odkleja, natomiast zewnętrzny kącik nie jest problemem. I takich rzęs totalnie nie czujemy na swoich oczach. Teraz usta, a ponieważ chcę, żeby usta były trwałe, to użyję sobie primera do ust po raz pierwszy. Velvet Color Enhance Lacquer z Moi. Bardzo podobny <laughs> do tej bazy na oczy z Freedom. Ma ładny taki jakby owocowy zapach, ale jest biały. O kurczę, nie mam pojęcia, ile go nałożyć. Dobra, troszkę go zdjęłam. Teraz nałożę sobie konturówkę z Golden Rose, wodoodporną w kolorze 51. Bardzo naturalny kolor, fajna, bo wysuwana.
The bless, the curse, the tale of
No dobra, czuję, że mam już dużo na ustach, mimo że jeszcze szminki nie nałożyłam, ale zobaczymy, czy faktycznie ta szminka będzie mocniej się wybijała. Dziś wybrałam sobie szminkę matową w kolorze 10. Nie stawiam na błyszczyk, nie stawiam na długotrwałe pomadki, stawiam na tradycyjną szminkę, która i tak mi się pewnie za jakiś czas zetrze, ale jest dość trwała. Czuję, że ta szminka się tak gładko nałożyła i że będzie się trzymać, natomiast czuję, że mam tutaj właśnie warstwy na tych ustach. Oczywiście możecie dobrać sobie coś bladego do takiego makijażu, to już zależy od Was. Ja dziś postawiłam właśnie na taki nudziakowy róż, coś takiego no w stylu mojej bluzki, w sumie nie pasuje mi teraz. O, z czarnym byłoby lepiej niż róż z różem z różem. Czekajcie, zmienię bluzkę. Okej, kochani, i tak prezentuje się mój walentynkowy makijaż. Widzicie, jak zmieniłam bluzkę na ciemną, zupełnie inaczej to wygląda. Już nie jest za dużo tego różu, jednak <laughs> co za dużo, to niezdrowo. Mam nadzieję, że makijaż Wam się podobał. Pokazałam Wam tu dużo, dużo ciekawych kosmetyków, nowych kosmetyków. Tą wielką paletę, różne fajne primery, produkty z Mła i innych niedrogich moim zdaniem marek, które są bardzo, bardzo ciekawe. Także mam nadzieję, że coś Wam się tu spodobało, coś tu podpatrzyliście. Mam też nadzieję, że mimo wszystko spodoba Wam się wykorzystanie różu w troszeczkę inny sposób w makijażu, trochę nietypowy. Natomiast jeśli nie lubicie właśnie takiego zaznaczania dolnej powieki, bo właśnie oczy wydają Wam się zbyt czerwone, za ciężkie, chore, możecie taką kreskę zrobić sobie nad czarną kreską. Nawet nie musicie sobie robić zamiast czarnej kreski, bo czarna kreska zawsze fajnie nam podkreśla linię rzęs. Możecie sobie taką kreskę namalować tutaj nad czarną i też będzie wyglądało to bardzo fajnie i będzie to dawało właśnie taki różowy, walentynkowy, słodki akcent. Jak zwykle poproszę o kciuki w górę dla Get Ready With Me, jeżeli lubicie takie filmy. No i widzimy się już w kolejnym. Pa, pa!
Time moves so slow.